Witam was w drugim odcinku, który nagrywam zaraz po pierwszym. Przywitaj się.
Dokładnie.
No. A więc wyrzucę sobie dwie rzeczy.
A ja trzy.
Przynajmniej mam jakiś fajny start. Łoluj! Wreszcie dostałem jaserę na rękę.
A ja taki sobie, ale... Jej, wszyscy się cieszą.
No. Koń, kończ mi tą turę, ale to już. <laughs> Już!
Dobrze, spokojnie.
Już, bo się denerwuję.
Moneta. Bardzo dobra karta, polecam.
Osłonę w górę. No fajny on jest. dwa dwa za dwa i, i ta boska tarcza.
Zobaczysz ty.
To jest w sumie taki powiększony ten, ten jeden jeden z boską tarczą.
No, strasznie dobry. No.
Jakoś tam Giermek Argentu, czy jakoś tak?
Ja chciałem. No chyba.
O, baśniowy smok. Nie wiem, po co tego zagrał się go mogę zabić.
Nie.
Teraz sprawdźmy. O, dobrze.
Aż ty, chamie, jak śmiałeś. O, super, chochlik krwi.
Patrz, co rzuciłem. <laughs> Coś, co lubisz.
Bardzo najlepszy.
No.
Moje ulubione.
Sekret. A fajna jest ta lansierka z, gadżet, z gadżetonu, jak dostanie tego buffa.
No. Serio.
Tak.
No czemu by nie?
No wiesz.
Macie. Ciekawe kombo nawet.
No.
Ciekawe kombo.
No wiem, mówię no. Hej, widzę stąd mój dom. Ahaha. On tak śmiesznie mówi.
No, śmieszny. Um, coś, co na pewno nie chcę.
Ciekawe co.
Teraz zadać to ta. A dobra.
A to było najlepsze. Ja, ja tak myślałem, czy walniesz tego klanowego minibota, czy tę lansierkę, co nie? O, mnie tam Risana ci wyrzuciło.
A... No niestety.
Hmm. To ja wystawię twoją ulubioną kartę.
Wolałbym inną kartę, żeby mi miejsce. Ta. <laughs> Wszyscy mówią, dobra, będę leczyć.
No. Rozumiesz, on będzie leczyć. Nie próbuj nawet jemu nic innego wmawiać.
Tak, bo lubi.
Mm.
My mamy dopiero pięć many, lol. No, co to są za cheaty? Co, co już cheatujesz mi tu?
Ech.
E, dobra, będę bić. Dobra, poświęcę tych dwóch. <laughs> Jakoś jeszcze mówi, jak go chcesz nim walnąć. Dobra, będę bić.
No. <laughs> Ciekawe. Dajmy tak.
Nie.
Ups, trochę źle poszło. Dobra, nieważne.
A, widzę, masz zero many.
To to. Koszty.
Trochę mój plan wtedy zwaliłeś. O.
Heh, widzisz. Eee.
Ja nie rozumiem, czemu tak hejcą ludzie tego turniejowego konowała, ale jest fajny.
A. Tylko nie zabijesz.
No. Znaczy, on niby mówią wszyscy, że on, że on jest gorszy od tego Healbota, tylko że ten Healbot raz cię wyleczy, a on zawsze cię może wyleczyć, dopóki nie zdechnie.
A.
I co tam dobierasz? Może Illidana złotego swojego. A w sumie on jest fajny na Warmocku, bo to on jest demon w końcu też.
<laughs> A. No.
Ja ci śmieciu dam prawdę. Nie ma prawdy, jest tylko oszustwo. Nie wiem, czy to wystawić. Dobra, wiem co zrobię.
Seriously?
Wyleczę się, go ulepszę.
Czemu by nie?
Hmm. Lubię najazdy.
A dobra.
O, strażnik zagłady. Stra, tra, tra, strażnik zagłady. Co ty tam masz? A, taki coś.
Jep.
Nie, tylko nie mój konował. No, dobrze. O. Szkoda, że ten y, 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 turniejowy konował, co nie? Jak już twój bohater ma full H P, to nie leczy tak jak ta studnia, że stronników.
No.
Czy ja nie zwaliłem? Nie, nie zwaliłem.
M.
Hmm, co by tu zrobić? Aha. Hmm. O. Padnij! Czyli rozumiem, mówimy tobie bye bye.
L.
<laughs> Nie, nie zabiję cię, proszę. Nie. Chciałem jasery wystawić. Oj, nacisnąłem od razu szybko. No dobra. To jest y, jeden jeden.
T.
To gramy jeszcze raz?
No, fakt. No, zaraz kto wygra.
Y, pewnie ty.
Czemu?
No bo ty weźmiesz Paladyna, w którym masz Tyriona i O P karty.
Oj tam, oj tam. Czepiasz się z czego, łop.
No. Dobra, będę bił. No, wybieraj tą talię.
Dobrze, dobrze.
No. Ła, zlagowało mi coś. Halo. O, wróciło. Mówiłem.
Hihi. No co, to jest moja ulubiona talia.
Od dzisiaj zakazuję ci nią grać ze mną.
Pierwszego razu.
Mhm, fajnie. Wymieniłem dwóch tych naganiaczy bestii na dwie zwierzęce towarzysze. G J.
Spoko.
Co nie? Co to za troll? Co ja dobiorę? Dobiorę... To dobiorę. Widziałeś, co dobrałem?
Nie.
Dobrałem kortę. <laughs> Wiem, zdziwiło cię to.
Wow.
Strasznie mocno. Z tego, co słyszę, strasznie.
No. Nie spodziewałbym się, że to zrobisz.
To masz w łeb. W nagrodę.
Czekam na rozkazy.
Rozwalę kryształ.
O. <laughs> Coś to się trafiło.
Serio.
Bardziej chciałem dzika, ale misza też może być.
Dobra, na szczęście mam na to kontrę.
Masz młotek. Albo to. O, to. Mhm.
Okej.
Co by się tu zrobić? Zróbmy tak. No. I co by tu zrobić? I walno tylko, co? Mi, mi, Miszokopter.
O, fajna karta. Tak. I od razu mówię, to nie jest agrodek.
Bo ty nie masz agrodeku.
Wiem. Ja to mam tanka.
Y, a ja mam... A ja mam to. Coś, co lubisz.
Tak. Tak. Bardzo.
I czemu mi się zdawało, że masz miałeś dwadzieścia pięć H P i dostałeś za jeden?
Nie wiem.
No dajesz. Dupa, to nie, to, to nie fire. Niestety. Eksplozywa nie dostałem. Na rękę.
Oko.
Halo, ja ci dam nie na mojej warcie, śmieciu.
To snajperstwo.
No. Kurwa. Nie graj tym dekiem, kazałem ci przecież. Słyszysz, on ma faworki. Tylko tutaj.
On... Tak, on ma faworki.
Faworki tylko tutaj.
Dodamy tak.
Spróbuj mi... Serio. I w następnej turze będzie yy, wiadomo chyba co.
Nie, nie mam go na ręce.
O, pierwszy raz magia.
No.
Harry Potter. Czy ty mnie nie kłamiesz?
Nie, no serio, nie mam go tutaj.
A ja nie mam cię czym zabić. Znaczy w ogóle tego... Znaczy Taurisana to chyba mam czym. No mam.
Jena. Złota.
No mam złotą.
Tak.
Ciekawe. Ja ci ją zabiję, okej?
Nie, zabraniam ci.
Dobra. Ale nie, nie niszczy swoich stronników.
No, zabraniam ci. <laughs> Możesz tylko niszcząc stronników. No to reportuję cię. Dostaniesz bana. Zostaniesz bana, no ty nie możesz. I weź trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Dobra, uwaga. Jedyne co mnie może wyratować. Jak dostanę gówno, się poddaję, bo nie dam rady wytrzymać.
<laughs> Tyrion. Mówiłem, że go nie mam na, talii, na ręce.
Teraz pewnie dobrał.
<laughs> Nie, właśnie nie.
Zostaw mi przynajmniej jego. Patrz, jaki on jest ładny. Ma taką fajną tarczę. Co jeszcze? Może fryteczki? Tak, dziękuję.
Pamie.
Sam jesteś jak cham.
Ale dobra. Ale dobra, wygrałem.
Żądam jeszcze raz. Żądam rozegrać jeszcze raz.
No dobra, jak chcesz.
Yy, robimy tak, że nie możemy grać tymi taliami, którymi wygraliśmy, ok?
Okej.
No to ja wygrałem Paladynem, ty wygrałeś Paladynem, tak?
Okay. <laughs> Tak.
Dobra. To ja se zagram o. Ja się zdziwię, jak to samo wzięliśmy. Hmm. No. A nie, Malfurion.
No widzisz?
A ja trolla. Będę cię trollował.
Trolla.
Trollolo. Strollowałem cię.
Na początku też chciałem wziąć trolla, ale jednak zmieniłem zdanie.
No właśnie tak myślałem, że będą te same, co nie? Prawie się ten, bo chciałeś. Z tego co słyszę, jak mówisz.
Prawie, ale jednak nie.
Prawie, ale jednak nie. G J. Niech żyje, niech żyje rozum. No, co ty tam możesz mieć na łapce?
Karty.
Masz łapkę, kanapkę.
Tak.
No.
O, skończyłeś turę jednak. To postawić totem w nagrodę. O nie, rzucę na niego furię wichru, uważaj. Będzie ci bił za dwa co turę. Co ty tam rzucasz? No, gniew. No i co teraz? Ja bym się zrobił jakby drugi taki sam, co nie? No i co? O, masz tego.
Kolejna noc na łowach.
Jak?
Tam.
Co, co to jest w ogóle, jak się w ten... Pantera szablonozębna. A jak się zamieni w tego, tego z szarżą, to co to jest?
E, lew chyba.
No spoko. Bo ja tego w ogóle nie widziałem jeszcze. Ani razu.
Lew, bo raz grałem właśnie i ten.
<laughs> Znowu to.
Chyba lew chodzi.
Spoko.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Ciekawe, skąd ty miałeś wtedy dwa damage'a z pasywa? W poprzedniej turze.
Bo przecież wystawiłem tą kartę.
A. E, nic nie mówiłem.
Za rzucałem i dwa dwa. E, serio.
Gotowy do nauki.
E, serio.
Tak, serio.
Jak ci to zabije?
Nie wiem. A tak, okej. Okay. To już wiem. Na szczęście mogę ci oby, obydwu zabić.
Zrobię jak każesz.
Słyszysz, on powiedział, że zrobi jak każe. No i co zrobisz? To chyba tą grę z zrobimy i kończymy, co?
No, raczej tak.
Aha, dobrze. Spoko. To teraz zróbmy może tak? Tak. Może być chyba.
Wait. Dobra, już jestem. Albo nie.
Okej.
Dobra.
Okej.
Ej, Manuk!
Fajnie.
Ej, Manuk! O nie, mój mówca wichrów. Poczuj moc wichru. I się bronisz nadal, tak?
A. Tak.
Jeszcze healer. No.
Fajnie wiedzieć.
Fajnie wiedzieć, czy masz Kerna.
Nie wiedziałem, że masz, ale i tak.
Wiem.
<laughs>
A ja wiem, że ty masz Tyriona. Pewnie z nie, z, znikąd dostałeś. O, na szczęście mam kontrę na to.
Nie. No serię. Double. A. Super.
No wiem. Wiem, że się cieszysz.
A, jeszcze mnie.
Dwie fury wichru. Teraz którą zabić? Bo jak zabijesz Kerna, to i tak się zrespi Bane. Co nie?
No.
To w sumie lepiej by było tego zabić, tarczownika. A z drugiej strony masz drugiego tarczownika, którego nie możesz ze skilli.
Co tu zrobić?
Jak dla mnie to by ci uratowało jakieś dwa swipe'y. No albo to. Chociaż... A, takie coś. Takie cheaty, tak?
Tak.
Spoko. I gluciarz. Gluciarz. Tego sobie rozbiłem. <laughs> Jeszcze drugi tank.
Tak.
Nie poddawaj się, proszę. Da, daj się dobić na koniec odcinka. Będzie dwa dwa. Hmm, dzięki. Za dać, danie się do bicia. Wait.
Eee.
No to dziękuję, do widzenia.
A idź.
Ten Kraken jest O P i tak. No dobra, no to papa, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mów papa.
No siema.